Witam, chciałbym dziś zaprezentować najnowszy model Kowala z serii K2. Jest to kompresor 100-litrowy, zasilany na 230 V na pompie rzędowej. Dwa tłoki, 2 razy 70 mm. Jest to najnowsza wersja, w odróżnieniu od poprzedniej ma gratis dołożony wąż 10-metrowy zbrojony, rączka obustronnie spawana z uchwytem na wąż, plus zamontowane większe koło pasowe na silniku celem uzyskania większej wydajności roboczej na wydmuchu. Kompresor jest już zalany olejem, 3/4 szkiełka zakryte. Do włączenia jednostki służy włącznik czerwony na presostacie. Celem uruchomienia należy włącznik podnieść ku górze.
Dobra, jednostka bardzo szybko nabiła do 10 bar. Tak jak było słychać, sama praca jest cicha, schludna i równa, nie powodująca nadmiernych wibracji.